W weekend w Szybie Wilson zagościł festiwal azjatycki. Na targi ściągnęły setki katowiczan żądnych nowych wrażeń smakowych. Czego można było spróbować?
My sprzedajemy głównie pierożki, pierożki japońskie, pierożki gyoza. Z warzywami, są to warzywa też dość nietypowe, podsmażany imbir w środku i typowa klasyczna kapusta, jak to w tradycyjnym gyoza. Pierożki z kurczakiem, ale też pierożki w cieście ryżowym, co jest dość mało popularne w polskiej kuchni. Pierożki z krewetkami w środku i również przyprawy, które są typowo azjatyckie, bardzo aromatyczne, ostrzejsze. W tą stronę idziemy.
Co najbardziej smakuje gościom, co cieszy się popularnością?
No chyba jednak te pierogi w mące pszennej, gyoza zamiast tych ryżowych, bo jednak nasze podniebienie przywykło do czegoś takiego bardziej zbliżonego do klasycznych pierogów polskich. I pierogi z kurczakiem jednak są częstszą opcją, chociaż też wegetarianie pytają o opcję całkowicie wege, bez mięsa, bez jakichkolwiek jajek czy mlecznych przetworów.
To nie pierwszy raz, kiedy spotykamy się tutaj w Galerii Szyb Wilson. Jak z frekwencją?
Na razie dobrze, jest wczesna pora, tak naprawdę dopiero zaczyna się pora obiadowa, co możemy zresztą zobaczyć i cała hala jest pełna, wszystkie patelnie działają na pełnych obrotach na wszystkich stoiskach. Spodziewamy się, że do godziny 20 na pewno zostawimy halę pustą, jeśli chodzi o jedzenie.
Mamy przyjemność rozmawiać ze studentką Katedry Języka Chińskiego Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Słuchaj, odwiedzamy tutaj targi azjatyckie, kulinarne targi azjatyckie. Czy te potrawy tutaj, czy te dania są takie same jak w Chinach?
Nie do końca. Są bardzo podobne, ale nie do końca jest w taki sposób gotowania.
Na co Polacy powinni zwrócić uwagę, żeby to robić perfekcyjnie?
Po pierwsze składki, nie? Składniki, bo nie macie dokładnie te same, co w Chinach, a potem przyprawy, a potem sposób przygotowania ciasto na przykład, bo na przykład chińskie pierogi mamy tylko mąka, woda i siła. A tutaj na przykład pierogi jest jeszcze na przykład mleko, jajko, coś takiego.
Czyli na bogato. A <laughs> które danie z twojego regionu poleciłabyś? Z którego kantonu pochodzisz?
Ja pochodzę z części północnej, wschodniowej i się nazywa Shenyang i właśnie moje miasto jest miastem partnerskim z Katowicami. I poleciłabym pierogi po pierwsze, potem żeberka na słodko i kwaśne to się nazywa?
Żeberka słodko-kwaśne, tak?
Tak, a potem na przykład kapusta kiszona też mamy.
A łatwo w Polsce przygotować potrawy z twojego kraju, z twojego regionu? Są składniki do tego? Są dobrze zaopatrzone sklepy? Jak to jest?
Tak. Jeżeli chodzi o składniki, na przykład makro, mają tu, jest dużo dostępności. A poza tym na przykład ja gotuję chińskie jedzenie, bo ja przywiozę przyprawy. <laughs>
Dymiące tajskie stragany, świeże japońskie sushi czy indyjska aromatyczna pakora. Na Śląsku zapachniało trawą cytrynową, imbirem i ostrym chili. Nie pierwszy i nie ostatni raz.